No i chuj, dawaj ten szturmowy.
No.
Nie odejdź, bo chcę szturmowy <laughs> wziąć.
Nie, nie chuja.
No dawaj ten szturmowy, no.
Nie chuja. O, rozchwylił.
No tu węszysz, kurwa.
Co, co się dzieje?
No tak, żeby to nie wpierdoli samemu, nie? No, no.
Ten kurwa i zero.
Tak.
O, i to się pali. Dobra, lecimy na tych nubków. No co tu tam się strzelacie beze mnie?
Typy strzelają. O kurwa.
To plecy, spokojnie, nie panikuj. Tylko zaznacz, gdzie oni są, żebym nie wiedział.
Cięto.
Co? Nie mówię kurwa.
Ta gra? No kurwa, na kompa nie wiem ile ona będzie miała. Wiecie ile Fortnite ta kompa zajmuje?
Na kompa nie wiem.
szesnaście giga.
szesnaście giga.
Bierze ktoś?
Gdzie to złoto leży? No biorę, biorę, no.
Skąd? Co? Dobra, wiesz.
Panowie, coś czuję, że teraz będziemy pierwsi.
Tak, tak, tak,
Ty, coś tutaj leży ciekawego, to. Co to jest? Ty, ktoś potrzebuje wędki niebieskiej?
No daj.
Co?
Nie no, w sumie za daleko jesteś już.
A co na taką niebieską można lepsze rybki złowić?
No, no.
Ta.
Gdzie ty, Lopez, biegniesz tam?
Ty dalej do mnie nawalają.
Spierdalaj.
Goni, gonią mnie, kurwa. Szkoda, że nie mam łuku, bo on go z łuku ściągnął. Ta pizda, kurwa, noob taki.
Dobra, odjebany.
No nie wiem.
Wynajmijcie go.
No miałem, no. Moje.
Ktoś po lewej strzela, widzę gościa.
Miksturki. No.
O, tu się strzelają w ogóle. O, tam są ty, o, chłopie, takie szkoty są. Leży, jeden leży. Nie.
Ja ci rzucę.
Dobra, leży.
I to tam wpadłem do ciebie, nie wiem. Jak kurwa...
Ty, złote bronie, chłopie, jaki koks, kurwa.
No żeby skara zrobić. Mam jedną ogólnie.
Gdzie wy tam, kurwa, znów jesteście w pizdę daleko ode mnie.
Dawaj te części tu. Daj, znaczy granaty, daj mi granaty.
Dawaj te części.
Daj, daj mi trzy, jeszcze trzy granaty.
Two seconds later.
Słuchajcie.
Panowie, napierdalacie tam dalej? Dziś?
No.
To mnie osłaniajcie, kurwa, bo ja jestem u nich w plecach. Leży, jeden, kurwa, leży.
Chuj, lecimy.
No, tego idę.
Gin, kurwa. Zadychę jebana w dupę szmato.
Leczą się.
O ty, kurwa, strefa leci, chłopie, ja pierdolę, ty, ja życia nie mam.
No zjebałem go. Z kilofem.
Skończyłem.
Gdzie?
Patrz.
Myślałem, że was kapnę.
Leży!
Kurwa.
Ja ci go wyrzuciłem na początku, a później go capnął.
Tam.
Kurwa się budują, kurwy syny. Jeden jest na moście. Napierdala do nas.
Daj mi jakieś leczenie, człowieku. To nas od tyłu zaś szmaciarz.
No ja do niego biegnę, spokojnie, spokojnie, ja go widzę.
Ale tu plecy też nam walą, nie?
Co tu kurwa, jesteśmy tutaj, dobra. Jest tam.
Macie coś do leczenia?
Tylko my i oni.
Kurwy się budują, ty nie widzą nas. No.
Dostał.
Zero broni mam, zero amunicji. Tylko na krótko mam. Macie amunicję do skara?
Ja mam trochę.
Masz troszeczkę? Ci, kura.
Jeszcze się nie strzelaj.
Masz troszkę amunicji do skara? Mam zero, kurwa.
Leży jeden, drugi kurwa, amunicja mi się skończyła, drugi kurwa, jeden leży, ładujcie to drugiego. Szybko.
Dobrze.
Zajebany!
Jeszcze jeden.
No dawaj, lećmy tutaj, kurwa.
<laughs> Gdzie on jeszcze jeden jest?
<laughs>
O, jest.
Ty, no, no leczycie mnie czy co? <laughs>
Czekaj, muszę się podleczyć. Macie coś do leczenia? Domki.
Coś tam fajnego wypadło z niego? A nie, ja mam dobrze zresztą.
Mam mało amunicji, ale damy radę.
Jest!
O, jest, o.
Zjebany!
O, pierwsze miejsce, juhu!
Gdzie był?
Tu za domem się, się kampił pierdolony.
Pięknie.
Dawaj, pierwsze miejsce, a czwóreczka.